Witam Was serdecznie i od razu informuję, że no niestety osoby o słabych nerwach, no muszę Was wyprosić, wyprosić Was od odbiorników, no sami widzicie, co się zaczyna dziać. Ubieram rękawiczki, no bo to jest niezbyt przyjemna chwila, słuchajcie, no dojdzie, dojdzie na tym kanale, kanale niestety do aktów takich, bym powiedział, drastycznych, drastycznych, więc uprzedzam, no ludzie, już, już moje jakby instrumenty, instrumenty lecą. Co dzisiaj będzie użyte, proszę Państwa? Szczypce takie, nie wiem jak one się nazywają, dziobkowe i tutaj kombinerki, tak, kombinerki. Słuchajcie, yy, śrubokręt krzyżakowy, sztuk jedna i jednak y, płaski i młotek. Oczywiście wszystko jest policzone, żeby wiecie, podczas tej jednak zabiegu, bo to jest poważna rzecz, zabieram się, słuchajcie, do operacji na otwartym sercu, na tym oto Sky Plus H D. Dzisiaj będziemy niestety go uśmiercać, słuchajcie, żebyście se nie myli, nie myśleli, że to jest tak ordynarnie, to przejdzie. Kwiaty są już naszykowane, więc myślę, że wszystko przebiegnie jak najbardziej taktownie. No, ja już przystępuję jakby do operacji, powiem wam, do tego, no, no, no tej przykrego jak gdyby zajścia, zajścia, zabiegu, zabiegu, może mówmy profesjonalnie, tak jak to się odbywa. Ja nie wiem, jak to mam nazwać, czy to jakby operacja, słuchajcie, szpitalna, czy to już raczej nazwiemy jednak, nie wiem, prosektorium. O, prosektorium to jest chyba dobre słowo. No niestety, jak zwał, tak zwał. Be, efekt będzie chyba ten sam. Na razie wykręcamy wszystkie śrubki. Powiem wam, do tego odcinka, odcinka zainspirował mnie człowiek posiadający kanał Archeolog Śmietnikowy. Zapraszam was tam serdecznie, jeżeli jesteście zainteresowani oglądaniem takich po prostu, no, no zbrodni, no nazwijmy jednak słowo po imieniu zbrodni na tych biednych urządzeniach, które nam służyły jakiś czas, słuchajcie, przecież to był dekoder H D, ludzie sobie oglądali sympatycznie, pięknie, a teraz agresywnie się do, do niego dobierają. Oczywiście nie ja, oczywiście nie ja, bo ja z całym szacunkiem podchodzę do tematu, mam rękawiczki, widzicie kwiaty, kwiaty w wazonie, więc jest jak najbardziej zachowane cały surw-, survival wir, survival wir tej, tej sytuacji, no ale powiem wam, no nie unikniemy jednak też takich jakichś agresywnych, agresywnych ruchów. Obudowa zeszła dosyć lekko. Widzę, że pacjent już jest dobrze, dobrze uśpiony, więc się nie rzuca. To jest bardzo dobre podczas takiego zabiegu. Słuchajcie, już zeszły dwie. Co my tu mamy? Patrzcie. Tu jest jakiś wiatrak. No musimy powykręcać to wszystko, ale ja już takiego pacjenta mam, słuchajcie, drugi, patrzcie, jest plomba nawet. Zobaczymy, co tam w środku piszczy. Ja już takiego pacjenta mam na stole drugi raz, słuchajcie. No niestety nie udało się tamten, no co ja wam powiem, no odszedł, odszedł mi normalnie na rękach, ale trauma już mi przeszła, dlatego jestem gotów na tego drugiego po prostu. Postaram się naprawdę, postaram się jak najbardziej nieagresywnie podejść tu do tematu. Tu są takie zaczepy, one powinny dobrze schodzić, ale nie schodzą, więc no niestety no będę musiał chyba użyć tutaj trochę siły. Raz, dwa, widzicie? Wydaje się, że to powinno wszystko nam schodzić. O, ale to nie jest tak. Słuchajcie, to wiecie, no co ja będę wam mówił, to tak jak w życiu. Ma być wszystko pięknie, cudownie, a niestety tak nie jest. Ja powinienem chyba do tego nawet ubrać jakiś... A, wiem o co chodzi. Już teraz, słuchajcie, no może nie to, że jestem, patrzcie, schodzi cała tutaj ta nam obudowa. Udało się. O, i już będą, mówiąc fachowo, bebechy na wierzchu. Zaprezentuję wam, co tu jest. Zobaczcie. Chińczyki się narobiły, napracowały, a ja jednym ruchem po prostu rozdzieliłem skórę od, od ciała, od korpusu. Nie wiem, jak mam to nazwać, też nie wiem. Nie jestem zbyt fachowy. O, teraz takie są tutaj te żyły albo aorty. O, jeżeli mówimy o ludziach. Pewnie się zastanawiacie, jakim prawem i dlaczego ja się podjąłem tej operacji. Powiem wam, że właśnie wielokrotnie oglądałem tam te zabiegi, które robi ten archeo-, archeolog śmietnikowy i wydawało mnie się, że ja praktycznie jak gdybym już asystował przy tych operacjach i to mi dało jakby zgodę. O matko jedyna, dobrze, że nie widzicie mojej twarzy, co się na niej po prostu dzieje, ale wpadłem w jakiś szał, normalny szał. Co my tu mamy?
Jakaś płytka, patrzcie, nie wiem, jeżeli ktoś jakieś reflektuje tu na jakieś, słuchajcie, wnętrzności potrzebne mu są do jakichś tam przeszczepów, to ja oczywiście jak najbardziej jestem. No, trzeba tutaj trochę niestety agresji i siły. Pomimo mojego takiego, słuchajcie, tego jak to mówiłem, survivalwiru i takiego no spokoju jakby ducha, to jednak on się trochę jednak już jest, nie wiem, uśpiony totalnie, ale jednak jeszcze się, jeszcze walczy o życie. No to tak jak, jak i ludzie, na jak jest operacja, słuchajcie, niby pacjent nie rokuje, ale jeszcze do samego końca walczy. O, zobaczcie, już poszły, już jest, tu już odcięłem chyba główne aorty, więc już pacjent nic nie czuje. Nie musicie się przejmować. O, już jest. Słuchajcie. My próbujemy dojść tutaj do serca, do serca. Tamten, mówię wam, ten archeolog, to on, no nie wiem, ja nie wiem, jak człowiek sypia tak naprawdę. Ja nie wiem, jak długo będę miał traumę po prostu po tym dekoderze. Podejrzewam, zejdzie trochę, zanim ja dojdę do siebie psychicznie. Dobrze, że mam dostęp do jakichś takich mocniejszych, słuchajcie, leków. To jakoś szybciej mi to po prostu ta trauma, trauma tej operacji całej tu przejdzie. Bo tak, to ja, ja nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem, ja, ja nie wiem, jak ten człowiek żyje, jak on funkcjonuje, rozbierając te wszystkie rzeczy tak, tak lekką ręką, słuchajcie, tak wiecie, wziąć młotek i, i rozumiecie, o co chodzi. No, ja nie mam, słuchajcie, ja jednak taka, mi się wydaje, dusza bardziej artystyczna. No, nie miałbym siły, słuchajcie, tak jednym ruchem młotka załatwić, słuchajcie, ten dekoder. Nie, no, nawet on jest już martwy, ale należy mu się troszeczkę takiego szacunku. Nie wiem, nie wiem, co wy myślicie. Dajcie znać, bo no o, o, słuchajcie, jeszcze tu jakieś chyba wątroba mu odpadła. Coś mi się wydaje, wątroba, ale w bardzo dobrym stanie. Pacjent chyba się dobrze prowadził, mi się wydaje. Gorzej z tym. Gorzej, gorzej tutaj z chirurgiem. Nie wiem, czy ja się mogę nazwać chirurgiem, czy raczej patologiem. <laughs> Może i patologią, <laughs> słuchajcie, może i patologią. I nie mogę, no nie no. Patrzcie, trzyma się, jeszcze, jeszcze walczy. Jeszcze walczy o życie. No musimy tutaj jednak zachować delikatność, bo zależy nam na dobrym przeszczepie, słuchajcie, tego pacjenta. No nie mogę być, ech, nie mogę być tak aż agresywny i jeszcze coś tutaj, coś nam trzyma. No niestety, Niestety chyba wydaje mi się, że się nie obejdzie od izolacji płuca. Słuchajcie, płuca trzeba, trzeba zlikwidować. Ale no, no, no walczy. Jednak słuchajcie, zobaczcie, główne, co wam powiem, główne aorty już usunięte, a pacjent dalej walczy. No nie wiem, no nie wiem, nie wiem, będę próbował, będę tu próbował, żeby to jednak nieinwazyjnie pacjent odszedł. Możliwe, że to... A, bo tutaj jest, słuchajcie, takie coś. Takie coś z takim czymś bez... No, nie musimy kończyć. A, tu jest, patrzcie. A, słuchajcie, jak potrzebujecie właśnie tutaj te główne serce wy, wyrwać z tego dekodera, to widzicie, jak tutaj dekodera, no pacjenta. O, o, no to, to już tutaj to już nie powinienem, tutaj nie patrzcie na to, to już nie było zachowania pewnego. Ale kurczę, o, wiem, tu jest taka, nie wiem, czy zauważyliście, widzicie? Tu jest taka główna też nić, nić porozumienia jeszcze tego pacjenta. Pacjenta dekodera H D. O, na pewno myślicie, że coś dzisiaj brałem. Nie, słuchajcie, nie, jest wczesna godzina. Ja nic nie biorę. I co się wydarzyło? Udało się, udało się bezboleśnie pacjenta uratować. I co my tu żeśmy uratowali, proszę Państwa? Już Wam mówię. Dysk twardy H D pięćset giga, proszę, pokazuję pięćset giga. I pamiętajcie, jeżeli widzicie gdzieś w śmietniku takich pacjentów, to warto się nimi zainteresować, bo mają w sobie jeszcze coś nam, słuchajcie, do zaoferowania. No, ja wiem, zdaję sobie sprawę, że już z niego tam, nie wiem, jeżeli ktoś, o, patrzcie, jeszcze karta jest nawet, karta została. Jeżeli ktoś jest chętny na cokolwiek tu po pacjencie jeszcze, ja biorę niestety serce, a reszta jest jeszcze do rozszarpania, więc teraz hieny mogą już się zlatywać. Zapraszam, zapraszam. Hieny, sępy, co tam jeszcze może się zejść. Ja już jak gdyby umywam ręce, słuchajcie, umywam ręce pacjenta, ile mogę, na ile mogę, poskładam, no i co, no napiszemy jakąś tutaj, słuchajcie, kartkę dla rodziny, niech oni się tym, nie wiem, no powiem, że no nie wiem, no klient nie, powiem, pacjent nie rokował, słuchajcie, nie rokował, nie wiem, no trzeba, trzeba jakoś przekazać te niemiłe słowa tej rodzinie, żeby po prostu odebrali go. No, no tak jest, tak bywa, no co ja wam powiem. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jak ja poinformuję rodzinę o tym całym zajściu, ale I co wam powiem, no jeżeli potrzebujecie więcej takich, takich scen, no to piszcie śmiało, czy mamy iść w tym kierunku, czy jednak zostali, zostajemy przy tym kontencie family friendly. Ja rozumiem, rozumiem. Wiele osób na pewno odsubskrybuje mój kanał po tym, co ja wyprawiam. Ja się nie dziwię, macie pełne prawo. Nie spodziewałem się, że dojdzie tutaj, słuchajcie, do takich aktów zbrodni, ale się stało. No, nie mam nic na swoją obronę, no nie mam, nie mam, no po prostu nie mam. No, mogę powiedzieć, że potrzebowałem serca na przeszczep, ale to też mnie do końca nie tłumaczy, słuchajcie. No widzicie, niestety ja już umywam ręce po tym zabiegu, proszę Państwa. No, jednym słowem, pacjent, pacjent tego nie przeżył. Jak to bywa niekiedy i w życiu, nie? No, tak się zdarza, słuchajcie, nic nie zrobimy. Na tym polega niestety nasze życie, że nie możemy być niczego pewni. Nie wiem, nie wiem, nie wiem naprawdę, czy ja szybko dojdę do siebie po takim traumatycznym przeżyciu. Będę się starał, zaraz wyjdę tutaj na ogród, słuchajcie, troszeczkę się wyciszyć, uspokoić. Jednak natura najlepiej, słuchajcie, uspokaja człowieka. Kwiaty tutaj, te moje piękne. No dojdę jakoś do siebie, nie wiem ile to będzie trwało, słuchajcie, na pewno nie stanie się to szybko. I wydaje mi się, że też za prędko nie dojdzie do drugiej operacji na tym kanale, bo no nie ma co, słuchajcie, nie ma co. To jednak są uczucia. Te przedmioty mają jednak, słuchajcie, duszę. Mają duszę, a my tak arogancko ją wyrywamy. Nie wiem, człowieku, jak ty z tego kanału archiwum archeolog śmietnikowy sypiasz, nie wiem, ale powiem ci, ja chcę spać dobrze i nie wiem, czy będę, będę w stanie jeszcze użyć moich rąk, żeby no po prostu skrzywdzić, skrzywdzić te ofiary. Trzymajcie się, słuchajcie, sekcja komentarzy jest jak najbardziej wasza. Piszcie, piszcie, czy chcecie, żeby jeszcze dochodziło do takich zbrodni na tym kanale, czy, czy jednak nie, czy jednak nie, czy jednak zostawiamy ten content family friendly. Pozdrawiam, pranie się suszy.